Hej, witam was wszystkich, ja jestem Itachu dwadzieścia, a to jest Disciples dwa, Mroczne Proroctwo. Kampania Przeklętych Legionów. Chyba tak się nazywają, już dawno nie grałem, więc nie pamiętam. osiem miesięcy temu zdobyliśmy to miasto. Tak, długo niestety trzeba było czekać na następny odcinek. Yy, komentarz jest oczywiście nagrywany po, po, nie na bieżąco, tylko już po nagraniu filmiku, bo miałem problemy. Miałem pogłosy, jakieś tam podwojenia dźwięków były i niestety ciulowo to brzmiało, więc usunąłem i wrzuciłem na nowo. No tak, no znowu krasnoludy nas straszą. Małe ciule. Nie można zobaczyć, co mają. Więc, ale chyba wygramy. Tak, zdecydowanie wygramy. Nowicjusz, który wzmacnia przeciwników. No, na razie dostają całkiem nieźle w dupę. Ała, to bolało. Znowu go wzmocnił. Ale niestety już, znaczy niestety, tak niestety, już nie zdąży zaatakować. To będzie jego koniec. Papa krasnolku. Krasnol, krasnoludku mały. <laughs> Już teraz chyba nie będzie takich problemów z dźwiękiem, jak miałem wcześniej, że będzie słychać różne ten, ten, no, podwojenia dźwięku. Chyba jak na razie jest całkiem nieźle. Jak widzimy, nowicjusz się broni. No, już zginął. O, dwóch ładnie awansowało z, z nie wiem, z opętanego, tak? Opętany na berserkera. No, znacznie większy damage i więcej życia. Jednostka drugopoziomowa. Dobra, trzeba się podleczyć, bo następnej walki to raczej nie wygramy, jeśli trafimy na kogoś, kto będzie nam zadawał obrażenia z daleka. Ale to już w następnej turze, teraz musimy im oddać. Okej, teraz będą sobie krasnoludy coś robić. Całe szczęście, że jeszcze mapa nie jest odsłonięta, bo inaczej byłoby widać, gdzie się ruszają, jed, każdy, każdy z osobna, więc trochę by zeszło z tym. No, do miasta. Hmm, miksturek chyba nie będziemy marnować, bo nie ma sensu. Oj, nie, nie, nie trafiłem do miasta. O, jest wejście. Dobra. No i podleczmy ich. Mamy ładnie świątynię wykupioną. Możemy ich leczyć. Dobra. No to i o, daleko nie zejdziemy, ale zawsze coś. O, gobliny same. A to ścierwa słabe jak coś. Szkoda, że tylko więcej doświadczenia nie można za nich dostać. Byłoby znacznie fajniej. Ale to się jeszcze okaże.
Jak to jest? Jedna tura, druga tura, trzecia tura, następna, następna i kurde czwarta w nocy albo piąta. Gra naprawdę wciąga, jest super. Przeszłem już... Nie przeszłem chyba kampanii tylko nieumarłymi. A tak to wszystkie inne mam za sobą. I pozostałe dodatki też przeszłem. Mam też Disciples trzy razem z dodatkiem, ale niestety no nie jest takie fajne. Trochę pozmieniali mechanikę gry i mm, trochę inaczej już. O, na hita będą teraz spadać gobliny. Lać skubańców. Skubany nie trafił. No to nieładnie. Palcie się, zasrańcy. Dobijaj. Okej, jeszcze jeden został. I z tego co chyba pamiętam, dostaniemy po pięć punktów doświadczenia. Bardzo mało, ale ziarko do ziarka i zbierze się miarka. <laughs> No do tego już niestety nie uda nam się dojść w tej rundzie. O, ork i goblin, oddajemy turę. I czekamy, co, co nam przyniesie los. Dokładnie. A z tego co pamiętam, to chyba za chwilę będą nam tu się pojawiać krasnoludki nowe. Tak? Oni chyba się nazywają... Ich górskie klany, tak? Oni tak się nazywają, ale wolę ich nazywać kras... krasnol... krasnalami. <laughs> Sami tacy mali są. No tak, budynki na razie nie ma co innych wykupywać, bo mam tylko samych atakujących z bliska, a ich budynek mam już ulepszony. Świątynia jest, wieża magów, a kupimy sobie gildię za sto pięćdziesiąt złota. Mamy prawie półtora tysiaka, ponad półtora tysiaka, więc, więc spoko, można zaszaleć. Okej, teraz wybudujemy złodzieja, które, którzy są naprawdę przydatni w Disciples. Dobra, ruszaj mały. Dalej chyba nie uda ci się zajść. Nie. Okej, no to tych zjedziemy jeszcze w tej rundzie. To raczej nie będzie nic trudnego. Na co? Na co? A, cztery levela, cztery, cztery punkty expa mu brakują, żeby zdobyć level. Hmm, zaatakujemy chyba tego niżej, tak. Ty zaatakujesz tego na górze, żeby nam nie strzelał w bohatera. Okej. Okay. Dobra, ty przywalisz temu na dole.
I mag po wszystkich. I zostanie tylko niedobity goblin łucznik, któremu i tak dużo czasu nie zostało do końca. Zdychaj. Okej. I awansował nam następny. Czyli armia robi się już trochę silniejsza. Hmm, nie ma strzelających, więc można atakować. Ork, no dosyć wytrwały przeciwnik. Ale i tak w tej walce polegnie. Następne odcinki chyba nie będą się pokazywać, ukazywać z taką przerwą jak ten pierwszy. Nie, jak ten drugi. No, pierwszy się ukazał, mogę później kręcić, ale no niestety jak na czymś siądę, siędę, to już niestety tracę rachubę czasu. I tak, wcześniej grałem bardzo dużo Battlefielda, mam przegrane ponad sześćset godzin. Później siadłem na Diablo, to gram całkiem sporo Diablo, mam chyba sześćdziesiąty czwarty level mistrzowski. No, dobra. I no, przyszedł czas, żeby trochę nagrać czegoś innego. Bo trochę zaniedbałem ten swój kanał na YouTubie. Ale co tam. Dobra, złodzieja z, z, z pomocy złodzieja chyba skorzystamy w następnej rundzie, z tego co mi się zdaje. Więc zaraz zobaczmy. Tak. Ten co pozbiera skarby. Mhm. Dawać, dawać. Zawsze można sprzedać kosztowność. Dobra, pokaż co jest w budynku. W ruinach znaczy. Jest. Udało się. dziewięćdziesiąt procent na to jest. Oj, oj, oj. Wiwerna i Łucznik Goblin. To mój bohater tą walkę by z... nie przeżył. Miksturkę szkoda marnować. Trzeba będzie pewnie... Tu jest skupiec. Może będzie można kupić miksturkę jakąś pięćdziesiątkę przynajmniej. No dobra. Złodziej, ruchy. Może okradnie sklep. Przyda się to. Złodzieje mogą kraść. Cały sklep można okraść, nie marnie tracąc praktycznie dużo kasy. No tak, no miksturka leczenia czy tam wskrzeszania kosztuje pewnie tysiak albo pięćset złota. To... A ukraść ją można za darmo. Złodziej kosztuje chyba, nie wiem, sto pięćdziesiąt czy trzysta. Jak się przyfartnie, to możesz jednym złodziejem nawet skosić cały, cały, cały sklep. O, lezą nam jakieś łachudry. No.
I co my tu mamy? Aha, teraz złodziejem się akurat ruszałem. Myślałem, że mam bohatera do dyspozycji. Ło, nieładnie. Gdzie? Gdzie? O, właśnie, teraz się kapłem i wróciłem się nim trochę. Okej, atakujemy. Ci nam, ci, ci nam zagrożenia niestety nie stanowią, więc się nie ma czym martwić. No, już prawie jeden nie żyje. I po wszystkich. Ładnie. Ten obronę, ten ucieczkę, no dobra. Wygramy tą walkę nie ponosząc żadnych strat. Temu też do levela niedużo brakuje, bardzo fajnie. No jak po tej rundzie, na pew- po tej walce na pewno zdobędę level i w następnej rundzie będę mógł wydać jakieś punkty, jakieś punkty umiejętności, czy tam ten wybrać mu umiejętność, bo awansował na level drugi. Na trzecim będziemy mogli wybrać dowodzenie i do naszej drużyny dorzucić jeszcze jednego bohatera. Nie, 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 ale nie żyjesz. Okej. Okay. A, dobra, do miasta jest już blisko, ale ja widzę, jeszcze się tutaj zastanawiałem, żeby tu nie pojechać go, bo zdobyłem nowy level. Więc mój bohater ma całe życie. O, ten uciekł i przylazł nam drugi jełop. Mm, dobra, co my tu mamy? Chorążego, no to nie biorę, nie mam sztandarów, większej punktów. Książki albo artefakty. Weźmiemy chyba artefakty. Tak? No tak, chyba. No tak, artefakty biorę. No, klikaj to szybciej. No, potwierdź. Jest, udało się. Okej. Mamy to za sobą. Złodzieja wyślemy na tego gościa, bo nie wiemy, co on tam, co mu się tam kryje. Wyślij szpiega, sto procent na to. I ładnie widzimy, co on tu ma. Tak, kusznika, dwóch kuszników ma. Myślałem, że mają po siedemdziesiąt pięć życia, ale niestety kusznicy na drugim levelu mają sto dziesięć życia. Tak, miałem go zaatakować, ale żem się bał. I pomyślałem, że może sobie wynajdę jakiś czar, dzięki któremu będę mógł mu zadać trochę obrażeń. Tak, jeden czar, który zadaje trzydzieści obrażeń przeciwnikowi, mamy już ładnie odkryty. Trzeciego poziomu nie ma, niestety nie mamy jeszcze odkrytego, ale no z czasem się odkryje.
W drugiej czy w trzeciej misji już będzie odkryte. Tak, tu zwiększa obraż- zmniejsza obrażenia, zmniejsza inicjatywę. Tak, przyzywa piekielnego ogara. No tak, weźmy sobie czar, który chyba będzie zadawał piętnaście punktów obrażeń. Tak, tak. Dobra. Możemy rzucać dwa czary dziennie. Co za tym idzie? Większe zadać obrażenia naszemu przeciwnikowi. Tak, zapiszmy sobie jakoś, jakby coś nie wyszło. Nie mam pomysłu na, na, na ten, więc wystarczy A A A. I jedziemy z koksem. trzydzieści obrażeń. trzydzieści obrażeń. Już mają łącznie sześćdziesiąt. I jeszcze... Nie wiem, czy raz rzucę, czy dwa razy? siedemdziesiąt pięć. No dobra, i atakujemy. No, bohater. Dużo życia. Krasnoludy niestety tak mają. Dużo skubańce życia mają. No, atakuj. Tego na górze. Jest silniejszy. O, na szczęście chcą uciekać. I spłoną. Tak, cała trójka poszła w pizdu. I ostatni dostaje po plecach. Zwycięstwo! Zwycięstwo. I siedemdziesiąt trzy doświadczenia. No, na takich bohaterów można trafiać częściej, przynajmniej szybciej awansuje mój bohater. Tak, o, fajne eliksiry życia. Super, przyda się. Ustawmy sobie, żeby można było w czasie walki z czegoś korzystać. Dobra. Teraz ich tura. Niech tam łażą. O, idzie następny. Z rózgą. O, idzie jakiś bykol. To pewnie brat starszy tamtego i przyjdzie nam wpieprzyć kijem. Ale będziemy szybsi. No i... I jeszcze... No, no, no całą serię, z całej serii, całą serię niestety przestoi. I zostało mu dziesięć życia. Pist w łeb. I nie żyje. Jeden mniej. Okej. O. Zwój do przyzwania roka. <laughs> Nie tego roka. <laughs> Takiego ptaka. <laughs> No, ginąć, ginąć, łachudry. Nie będziecie mi zajmować surowców. Piekielna mana mi jest potrzebna do czarowania. Wypierdki małe. Już spieprzają.
Dostaniesz w łeb. No, walnij temu. Tamten i tak krasnolud się nie wywinie. Teodemis nie żyje. I ten też. dziewięć życia. No i lajcik. Tutaj mamy następnych do lania, ale niestety nie mamy jak do nich dojść. Dobra, zróbmy sobie babkę, która wstawia rózgi, a te rózgi są po to, żeby mógł zajmować surowce przeciwników. Niestety w tej rundzie nie uda nam się dotrzeć do, do ich rózgi i ją zniszczyć. Niestety jedną rózgę można zniszczyć na dzień i jedną rózgę na dzień można postawić. No szybko punkty ruchu się traci. A tamten uciekł. A, przyszedł nowy. Nasz szpieg niestety został schwytany i stracony, więc nie widzimy, co te krasnoludzkie małe kurduple kryją. Ale wyślijmy znowu szpiega. Okej. I co jest? Hmm, tylko kusznika ma jednego ulepszonego. Powinniśmy to wygrać, tylko trzeba zmienić pozycję tego gościa, berserkera, bo obrywa, obe, oberwałby za dużo, a ma mało życia. Dobra. A tak. No i jakoś idzie. Dobra, ten będzie lał po siedemdziesiąt pięć. Trochę jest, ale dobra. I tak to wygramy. Może jakieś straty poniesiemy, ale nie aż takie straszne. A na pewno chyba nikt nie zginie. Tak sądzę. A nie, nie, nikt mi nie zginie. Wzmocnił tego samego tego gościa, czyli ich bohatera, który niestety teraz zginie. Masz za to, żeś nas atakował. No i teraz miałem dylemat, albo atakować i później, żeby mój bohater zginął, albo go podleczyć. Niestety nie przestałbym tego ataku, więc musiałem się podleczyć. Okej. No i mój bohater jakoś z tej walki chyba wyjdzie. Tak, ty nie zaatakujesz, damy ci czekaj. Ty zaatakujesz tego. Ty tego na górze. I po wszystkich. No i walka wygrana. Nie straciłem kasy na wskrzeszanie mojego bohatera. Jak bohater zginie, to przeciwnik, to nasza drużyna się strasznie powoli wlecze. Nie mam niestety umiejętności, żebym mógł korzystać z butów. A miałbym o dwadzieścia procent więcej punktów ruchu.
No, same wypierdki. Rela czacza. I jazda. Dobra. Eh. Chyba nie podejmie ataku, więc zapiszmy sobie. W razie gdyby coś wyszło nie tak, to zawsze będzie można wczytać i rozwiązać tą sytuację w jakiś inny sposób. Częste zapisywanie się przydaje. O! Koleś przyzwał roka. Ło. Dobrze, że na szczęście długo nie pożyje. I ostatni cios i koniec. Ale jak przyzwałby go jeszcze raz, to by mi jeden berserker zginął. No. Ale na szczęście tego nie zrobi. Lezie złodziej, drugi złodziej. O, żeby nie wyzwał na pojedynek mojego maga, bo zginie. Złodzieje mają chyba sto czterdzieści życia i trzydzieści czy czterdzieści zadają obrażeń, to mój bohater by niestety nie przeżył. Okej. No i pięknie. Surowce są nasze. I już ich nie oddamy. Wyślimy znowu szpiega. Zobaczyć, co on tam, co się u niego kryje. Mhm. Tylko olbrzym i krasnolud. Ale niestety nie będę ryzykował, bo i tak chyba bym nie wygrał. A nie, może by mi wygrał? Tutaj żeby się wahał, żeby użyć, ale jednak zrezygnowałem z tego posunięcia. Mm, no jeszcze obronę mają o dwadzieścia pięć procent, czy tam dwadzieścia procent, to byłoby kiepsko. Do miasta wracamy. No, traf se w tą bramę. Stracimy trochę hajsu, ale nie jest tak źle. Co zrobimy? To się pewnie dopiero dowiecie w następnym odcinku, bo ten już zbliża się ku końcowi. Tak, jeszcze zobaczymy, co oni tam porobią. Dwie minuty zostało, to... No, czas leci, czas leci. Nieubłaganie. Chwila ciszy. Tak. Wysłał mi szpiega, co za tym widzi, jakie mamy wojsko. To nieładnie. Ale dobra.
No tak, no to widać. Chyba już wtedy miałem zamiar kończyć. Więc chyba co się stanie, zobaczycie dopiero w następnym filmiku. Ta runda jest ostatnia. Tak? Tak. Więc dziękuję wszystkim za uwagę. Jakość dźwięku będzie lepsza, nie będzie tych przebić. W następnych materiałach tak samo się postaram tak zrobić. I jak ktoś będzie chciał więcej, może zasubskrybować, skomentować, napisać, czy mu się podoba. Można też zbluzgać, nie obrażę się. Każdy może wyrazić swoją opinię na różne tematy. No i do zobaczenia.